Fajnie, co?
Ale czadersko.
Chcesz się tego nauczyć? No. Na początek musisz mieć opanowaną po prostu żonglerkę. Palcami zawiniętymi do góry. Przy podbijaniu prostowujemy nogę. Jak to masz, to pokaż. Czyli na początek żonglerka, czyli co? Palce zawinięte do góry, od ziemi i do rąk. Chyba umiem. Zdejmij piłkę i musisz tą piłkę podbijać w ten oto sposób. Musisz ją podkręcić palcami zawiniętymi do góry. W ten sposób. No to lecimy. Tak? Chyba ogarnęłam. To teraz jak już masz ogarniętą żonglerkę i podkręcanie, musisz nauczyć się okrężnego ruchu nad piłką pod udem. Odbijamy od ziemi i podbijamy. Pod udem, nie pod łydką. Pod udem, zgięta noga, kąt 90 stopni. Czyli odbijamy od ziemi i do góry. Tak? Łatwe to. Tak jak już masz to ogarnięte, to łączysz wszystkie kroki i masz dookoła świata. Czyli odbijasz, podkręcasz i masz dookoła świata. Dawaj, za pierwszym ci się uda. Za pierwszą mi się uda? Oby. Ale mogę od ziemi? Mamy to, mamy to! Ale fajnie! Luz, gościu.